Top 5 domów celebrytów przed i po sławie 5. Jennifer Lopez. Zanim została światową gwiazdą, Jennifer Lopez dorastała w skromnym szeregowcu w Bronxie. Po latach kupiła luksusową rezydencję w Bel Air z basenem, prywatną siłownią i widokiem na Los Angeles. 4. Eminem. Eminem wychowywał się w niewielkim domu w Detroit, często zmieniając miejsce zamieszkania. Po sukcesie muzycznym zamieszkał w ogromnej posiadłości z ochroną, jeziorem i prywatnym studiem nagrań. 3. Rihanna. Rihanna dorastała w małym domu na Barbadosie w robotniczej dzielnicy St. Michael. Po zdobyciu światowej sławy kupiła luksusową willę w Beverly Hills wartą miliony dolarów. 2. Mike Tyson. Mike Tyson dorastał w trudnych warunkach w nowojorskim Brownsville na Brooklynie. Po zdobyciu Mistrzostwa Świata zamieszkał w gigantycznej posiadłości w Ohio, wyposażonej w basen, zoo i prywatne kino. 1. Leonardo DiCaprio. Leonardo DiCaprio dorastał w zwykłym domku w Los Angeles. Po latach sukcesów kupił luksusową posiadłość w Malibu z bezpośrednim dostępem do oceanu, wartą dziesiątki milionów dolarów.